Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać mój nowy model, który tutaj zamówiłem sobie na Banggoodzie. Możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda. Czerwony kolorek. Jest to model V R X w skali jeden do dziesięciu. I co my tutaj mamy? Słuchajcie, ja Wam pokażę, co jest w środku. Silnik szczotkowy, pięćset czterdzieści, pięćset pięćdziesiąt, przepraszam. czterdziestoamperowy regulator obrotów, wodoodporny, tak deklaruje producent. Tu mamy przełącznik do trybu LiPo. Serwo jest, niestety nie wiem jakiej mocy, na przednim moście. Też jest według producenta, jest wodoodporne. Nie wiem jakiej jest mocy. No i co? Pakiecik N I M H tysiąc osiemset miliamperogodzin. No i co? Tak ten modelik wygląda od środka. Oponki są bardzo mięciutkie. Przednie amortyzatorki tutaj mamy też takie krótkie, to jest wszystko. Natomiast tylne amortyzatory są takie same jak przednie, ale tu już widzę, że jest problem z tym, ponieważ tutaj ten tylny most, jak sobie zobaczycie, o, on tutaj podczas pracy opiera się o tą gruszkę i, i w tym momencie tutaj dokładnie o to i no tu jest lipa niestety, ale powiem szczerze, mój dobry znajomy Jerry, którego pozdrawiam, woli jak jest zawieszenie twarde, także no jemu by się to na pewno spodobało, aczkolwiek ja tam wolę, jak amortyzatorki pracują. No nie jest źle, słuchajcie, jakoś to tam pracuje i, i co? Yy, na pierwszy rzut oka, słuchajcie, model jest bardzo dobrze wykonany, wbrew pozorom. Nie wiem, czy jest to kopia kopii jakiejś tam kopii, czy jest to ich oryginalny produkt, nie wiem. Aczkolwiek co, słuchajcie, ja na początku tutaj już jak go rozpakowałem, to znalazłem jeden problem dość duży, mianowicie, zobaczcie, ja tu musiałem te linki zamienić, w ogóle przednie z tylnymi musiałem zamienić, ponieważ okazało się, że ten rozstaw osi jest nie taki, jak tutaj podaje nam producent. Producent tutaj podał, że rozstaw osi jest gdzieś tam na poziomie dwieście osiemdziesiąt pięć milimetrów, a jak ja zmierzyłem, to wyszło trzysta milimetrów i na dodatek tutaj ten przedni most i tylny most. Tylny most muszę i tak poprawić, muszę te linki po prostu tutaj wydłużyć, bo zobaczcie, nie wiem, czy to widać, ale ta gruszka z tyłu nam opada. Ona powinna być generalnie, oś wychodząca ze skrzyni biegów powinna być równoległa do osi wychodzącej z gruszki przedniego tylnego mostu, a tego niestety nie ma. Z przodu mi się to udało uzyskać. Założyłem po prostu inne linki, które tam miałem, też metalowe.
No i w tym momencie z przodu mi się udało, natomiast z tyłu muszę to poprawić. Troszeczkę muszę albo tu zrobić, albo to wydłużyć jakoś i powinno to w tym momencie wszystko grać. Ale nieważne, słuchajcie, ja tam lubię grzebać, więc bardziej niż jeździć, także dla mnie to nie był problem. Pierwsza rzecz, którą zrobiłem. Druga rzecz, tutaj oczywiście musiałem sobie ustawić te yy, wały, które nam łączą skrzynię biegów z mostem, ponieważ yy, no one nie były ustawione w osi, tak? Czyli ten krzyżak yy, wychodząc powinien być w takiej samej pozycji. Ja Wam to pokażę. Tego się to niestety nie udało tak zrobić, ale ja tam zrobiłem krótką jazdę i to pasuje. Słuchajcie, jeżeli mamy krzyżak w takiej pozycji jak tutaj na moście, to tak samo powinien być w skrzyni. Nie wiem, czy to będzie widać. To jest prawie dobrze. Z tyłu jest to lepiej. Ale ja sobie te wały zmienię na wały Traxxasa, ponieważ no wały traxxasowskie są bardzo dobre, są pancerne i tutaj świetnie się sprawują. Ja we wszystkich modelach, jakich mam, z wyjątkiem yy, T R X-a Sporta, tam mam seryjne wały, ale w Remo też zmieniłem te wały i działa to bardzo dobrze. Słuchajcie, yy, tutaj jest kolejna jeszcze taka rzecz, pokażę Wam tę karoserię. O, bo tu są słupki, zobaczcie z tyłu. Ja te słupki już sobie przyciąłem, ponieważ no tutaj jak założyłem te słupki do tej karoserii, to gdzieś tam one tutaj wystawały i wyglądało to fatalnie. Z przodu, jak tam <laughs> kolega Błażej określił na Facebooku, że można pranie wieszać, no <laughs> wygląda to dość komicznie, ale no przytnie się to i... Czy mi trafił tutaj? O, jest. No, także tak by to... Niestety muszę nagrywać telefonem, ponieważ słuchajcie, moja kamera wyzionęła ducha. O, zobaczcie, tylne słupki ja tu sobie przyciąłem, muszę jeszcze bardziej przyciąć i ten rozstaw prawie, że mi się udało uzyskać taki, jaki powinien być. Oczywiście regulację trzeba tutaj zrobić tego i wszystko fajnie, pięknie. Nie wiem, czy wspominałem, aparatura jest FlySky F S G T dwa. Tutaj wchodzi osiem paluszków nam. No to jest troszeczkę takie niefajne, ja uważam przynajmniej, że o, musimy tu sobie osiem paluszków włożyć, no, no mało komfortowe to jest. Druga rzecz, yy, przyszło to rozbindowane, musiałem to zbindować i nie bardzo mi to wychodziło, musiałem sięgnąć po instrukcję, ale wszystko się udało. Tutaj mamy z tyłu tylny zderzak, zobaczcie, takie szekle jakieś plastikowe, plastiki są dość takie masywne, solidne, także myślę, że to tutaj nie będzie z tym żadnego problemu.
Szerokość tego modelu na zewnątrz jest dwieście dwadzieścia milimetrów, to już zmierzyłem. Skręt tego no, no nie jest zły, ale no powiem szczerze, do Traxxasa i do M S T mu brakuje. Nie wiem, czy pójdzie to przerobić. Instrukcję tutaj przeglądałem. Zresztą zaraz Wam pokażę. O, odłożymy sobie na bok ten modelik. Jest instrukcja, wszystko czytelna. Zobaczcie, tu są różne wersje tego modelu pokazane. Są aż trzy w różnych karoseriach. Tu jest informacja, że można używać lipo, amortyzatorki jak zalewać, yy, przednia, tylna, tutaj skrzynia, oczywiście mowa o dyferencjałach, wszystko tu jest opisane, jak co zamocować, także dość czytelna instrukcja. Tu sobie przejdziemy na sam koniec, bo oczywiście na samym końcu mamy wykaz części zamiennych. O, i tu zobaczcie, jest również kartka z częściami, upgrade'ami tak zwanymi. Także jest możliwość ulepszenia tego. No, tak by to z grubsza wyglądało. Tu również są, że karoserie można dokupić. Zobaczcie, felgi nawet takie fajne, jakaś tam wyciągarka, zobaczcie nawet, no proszę, postarali się. Postarali się. No, tu jeszcze mamy instrukcję do tego regulatora obrotów, co i jak, wszystko mamy tutaj opisane. Tutaj mamy o modele różne, setup, switch, jakieś tam trzy S, o proszę, nawet regulator obrotów na trzy S może jeździć. No ciekawe dość, nie wiem, czy to jest ten model, który ja tu mam. Musiałbym to sprawdzić, który ja mam model. Ale trzy S obsługuje, to fajnie. No, ja sobie taką krótką jazdę nim zrobiłem i powiem szczerze, jeździ bardzo przyjemnie, ale to postaram się tam w najbliższym czasie zrobić jakiś taki lepszy teścik tego. Jeszcze raz rzut na model. Zrobimy sobie, o, tutaj dwa ludziki w środku siedzą. Możemy powiesić pranie. Pozdrawiam Cię, Błażej. Jeszcze może, nie wiem, czy pokazywałem od spodu, jak to wygląda. No, o, tu sobie zobaczcie kąt skrętu. No nie powala ten kąt skrętu.
Aczkolwiek powiem szczerze, wrażenie tutaj na mnie robi dobre ten model. Nie powiem, że bardzo dobre, ale jest ok. Za te pieniądze gdzieś tam osiemset złotych. Powiem szczerze, no może być ciekawa konkurencja do Remo. Jeżeli chodzi, o tu sobie przy okazji sprawdzę regulator, a nie, nic tu nie będę widział, coś tu na nim napisane jest. Nie, musiałbym to gdzieś może rozebrać, wyjąć, żeby zobaczyć, jaki to jest model tego regulatora. Nie widać tego nigdzie. Coś tu jest, nie ma. A to myślę, że dojdę do tego, który to jest model. No, jeżeli chodzi w porównaniu do Remo, no ciężko mi to powiedzieć, zweryfikuję to teren. No jest mniejszy od Remo, bo ja sobie tam przyłożyłem go do Remo, tego, którego tam mam, i jest, jest mniejszy. Remo ma trzysta, bodajże trzynaście rozstaw osi, ten ma dwieście osiemdziesiąt pięć, także jest mniejszy. No, no okej. Myślę, że to by było na tyle. Także co? Zostawcie komentarz, czy się Wam model podoba. No i to by było, myślę, na tyle na dzień dzisiejszy. No, dzięki, pozdrawiam, cześć.